Hejka, kto chce się pobawić? Popatrz, co tutaj mam. Aport! No dalej, łap piłkę! Hmm, dziwnie się zachowuje. A może jest chory? Nie, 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 Rosie. Nie potrzebujemy szamponu. Potrzebujemy psiego lekarza. Chodź, dzięki nim poczujesz się lepiej. Chwilę, chwileczkę. Umyliście ręce? Nie pozwolę, żebyście ubrudzili mojego pieseczka. Ej, no wychodźcie! Nie bójcie się, mój psiaczek was nie ugryzie. Hmm. Misiu! Spójrz! Pieskowi coś dolega. Lekarze w ogóle nam nie pomogli. Szampon przeciwpchelny. O!
Hej, misiu, widzisz to? Oni też mają pchły. Hej, koledzy! Wam także przydałaby się kąpiel. To dla waszego własnego dobra. Spójrz. <laughs> Pora na przyjemną kąpiółkę. Musicie wziąć kąpiel, no już! Chłopaki, no chodźcie, bo wam woda wystygnie. Nie pozwól im uciec, misiu! Aha! Chłopaki, wasz opór jest bezcelowy. I co, prawda, że lepiej? Nie, misiu? O, misiu, szampon się skończył. Chyba wiem, kto ma jeszcze trochę szamponu. Dzięki.
Przyjemno miałeś kąpiel, misiu? Wyglądasz tak uroczo, misiu. Zupełnie jak Rosie.
Wielkie pranie.
Wasza mamusia przyszła! Tralala, tralala! Moje dzieciąteczko! Moja ty córeczko! A łapeczki jak wychudły! Hmm, a! Ja! Pojedziemy po mleczko, mamusia z córeczką. Pojedziemy po mleczko, mamusia z córeczką. Oj, oj! Cześć! Wpadłyśmy po mleczko. A, ja? <laughs> Oj. Pora karmić dziecko, pora karmić dziecko, pora karmić dziecko. Oj! Hm, dziecko mi głodne płacze.
Zaraz nakarmimy córeczkę świneczkę. O! A!
Żaden kotek na tym świecie brudny nie chce mleczka pić, bo go mama nauczyła, najpierw pyszczek trzeba myć.
Nawet nieposłuszne prosie, gdy raciczki brudne są, zanim wlezie do korytka, wypucuje je aż lśnią.
Jeśli dzieci rano grzecznie myją się, słonko z nieba jaśniej do nich śmieje się. Jeśli dzieci rano grzecznie myją się, słonko z nieba jaśniej do nich śmieje się. Trzeba o tym też pamiętać, że choruje często ten, kto o myciu zapomina, żyje w brudzie noc i dzień.
Hmm. A co z nami chyba ludzie, to powinni wstydzić się, gdy się czasem okazuje, świnka lepiej myje się.
No, no, no.
Jeśli dzieci rano grzecznie myją się, słonko z nieba jaśniej do nich śmieje się. Jeśli dzieci rano grzecznie myją się, słonko z nieba jaśniej do nich śmieje się. Jeśli dzieci rano grzecznie myją się, słonko z nieba jaśniej do nich śmieje się.
Już, jedziemy!
Jeśli dzieci rano grzecznie myją się, słonko z nieba jaśniej do nich śmieje się.
No co? Już nie jestem mamą?
Oj, a moje ubranka? Moje ubranka zostały!
Pasiasty przyjaciel.
No, teraz to można się zapoznać. O, jakie ładne zdjątka. Zobaczymy, jak żeście tam sobie w cyrku żyli. E, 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 nie będziesz się chyba z dzieckiem bił. I hop, i hop, hop, i hop, i hop, hop. Tak, a kto ty jesteś? Hm.
Dyń, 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 dyń. Dzwoneczek dzwoni. Może źle skręcił. Nareszcie znalazł się nasz pasiasty przyjaciel. <laughs> Misiu! Zobacz, jaki my cyrk umiemy zrobić! I tak umiemy! I jeszcze tak umiemy! I nawet tak jeszcze umiemy!
Cyrk. Wielkie przedstawienie znów na arenie. Nie przegap, tylko dwa występy.
I nie gub się więcej! Eee, przepadnie mi numer. O, może ciebie przypiłuję?
Akrobacje, żonglerka, seans hipnozy.
Hurra! Będę w cyrku! Hurra! Napiszę z pierwszego tournée! I ty do mnie pisz na tournée!
Zbieraj się prędziutko, klauna nam brakuje.
Wersja.
Tak, tak, tak. A gdzie mogły podziać się kreskówki? Hmm, zacznijmy dochodzenie. Raz, dwa, trzy i cztery, pięć. Na kreskówki mam dziś chęć. Kliknę na mikrofon wnet, powiem Masza i Niedźwiedź. Och, jakie to proste! A teraz ty spróbuj!